Ale się wywaliłem, kurde, co?
Szkranie, kotynie. Tutaj mamy krosa pięknego. O, edit cross. O. Dobra. Chłopcy. Dawaj. Puh. Lecisz.
Ej, to wybije bardzo ładnie.
Ale koła się nie wbijają.
O, cross. Lecisz.
Spokojnie.
No, coś nie pykło. Teraz Adam.
Ale miękkie najmniej.
Dirtowiec.
No
Dirtowiec. Uwaga. O, teraz piękne było.
Ale to się wbiło głęboko.
Proszę bardzo, biernik jaki piękny.
O ja, nie wiem, czy to ja poszedłem tak bokiem, czy co?
O.
Dziwnie, nie, one ogólnie tak wbija. A ty masz prosta.
No ja normalnie.
Weź krosa, bo auto jedzie. Chodź tu do mnie.
To jedzie jakiś pan?
Proszę weź.
Tylko oprę tutaj. O, to było dzięki. Taka podstawka, bo ja mam najdroższy edit w Polsce.
Czekaj, ja ci dam. Ty takiego Dartmoora.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. To z Mom's Cake.
Mam skate. O, good go.
Good, good. Dobra, teraz macie edita Dartmoora, sprzedaję go za 2300.
Czekaj.
Dobra.
Ja ci dam.
Dobra.
Masz, masz.
Dobra, czekaj, tylko zrobię edita. Ale pięknie. Title! Title najdroższe. Jaki edit? Edit sieć bam. Dawaj mocowanie bam. Patrz, jakie mam tutaj takie rzeczy. Patrz, jaki mam fajny stojak.
Jest samochód.
Opona Kuby. Leży tam w rowie. Złamał. <laughs>